Dzień dobry, dzisiaj będziemy sobie robili kolejny temat lekcji, a tym tematem są nowe idee polityczne. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od tego, jakie były powody tego, że pojawiły się takie nowe idee polityczne, o których sobie dzisiaj będziemy mówili. No, wspomnieliśmy sobie o takim czymś jak Wielka Rewolucja Francuska, co miało ogromny wpływ na ukształtowanie się takich nowych idei oświeceniowych, które no, będą miały później bardzo duży wpływ na powstanie tych, o których będziemy mówili sobie dzisiaj. Rewolucja przemysłowa, ona również tak jakby uprzemysławiając miasta, powstały nowe warstwy, które też domagały się swoich praw i o tych warstwach też tu dzisiaj będziemy sobie co nieco mówili. No i co jest istotne, zmieniła się również taka mentalność tych współczesnych Europejczyków, którzy będą mieli jakby chęć walki o swoje prawa. I te prawa będziemy sobie też tutaj na końcu właściwie omawiali. Zacznijmy sobie od pierwszej idei, czyli od liberalizmu. Mamy takich trzech panów, których należy tutaj sobie do tego liberalizmu przyporządkować. Będziemy mieli Monteskiusza, jego znamy już wcześniej. Będziemy mieli Johna Locke'a oraz Adama Smitha, który jest takim głównym ideologiem liberalizmu, też takiego gospodarczego. A czym sam ten liberalizm jest? Jest to pewna taka ideologia, która głosiła, że taka własność prywatna danego człowieka da mu swobodny rozwój. Ten człowiek musi być wolny. Podstawą liberalizmu była wolność, indywidualizm, ta własność prywatna, służebna rola władzy, gdzie to my decydujemy o tym, co chcemy, a władza no nic tutaj nie będzie nam mówiła, co mamy robić. Dlatego też krytykowano absolutyzm i feudalizm, który też jakby zahamował rozwój, powiedzmy, że przemysłu, o czym mówiłem poprzednio przy okazji zahamowania tego rozwoju na ziemiach polskich, na ziemiach tej środkowo-wschodniej Europy. No i przede wszystkim wspierało się taki ustrój raczej konstytucyjny, w którym były jasno zapisane prawa od do, w jakich możemy się my, jako zwykli obywatele, po prostu poruszać. Drugą ideologią jest konserwatyzm. Takim głównym ideologiem był Edmund Burke, którego tutaj widzimy na zdjęciu. Konserwatyzm jest takim jakby przeciwieństwem liberalizmu, ponieważ tutaj w tej ideologii mówi się o tym, że reformy należy przeprowadzać w sposób taki ewolucyjny, powolny. Nie mówi się o zbyt szybkim wprowadzaniu reform, jak to liberalizm powiedzmy chciał, że powiedzmy mamy coś nowego, chcemy to wprowadzić, to cyk, robimy. Sprawdzimy, czy będzie w porządku, jeżeli tak, zostawimy, jeżeli nie, usuniemy. Konserwatyzm nie. Konserwatyzm mówi o tym, że najpierw coś trzeba sprawdzić, żeby można było tą reformę wprowadzić. Za taką podstawę konserwatyzm uznawał religię, kościół oraz dziedziczność tronu. Dlatego też podstawą konserwatyzmu będzie takie uwielbienie starego porządku, bo skoro coś działa i ma się dobrze, no to po co to zmieniać? Więc tak konserwatyzm będzie wyglądał też nawet i dzisiaj, chociaż powiedzmy, że z pewnymi zmianami.
Tutaj jest w tym konserwatyzmie sprzeciw wobec demokracji, no i krytyka samej rewolucji przemysłowej, że te jakby zmiany postępowały zbyt szybko. Idziemy teraz do socjalizmu. Socjalizm to jest taka ideologia, która głosiła sprawiedliwość społeczną. Z nazwy bardzo ładnie to wygląda, ponieważ mówiło o tak jakby walkę o poprawę bytową robotników. Były to reformy, które miały zmienić właściwie ustrój, powiedzmy, że państwa. Ale socjalizm będzie miał takie jakby dwa nurty. Pierwszy to jest utopijny, gdzie mamy takiego ważnego człowieka, właściwie to dwóch ważnych ludzi. Jest to Karol Fourier i Robert Owen. To są ci panowie, którzy jakby wprowadzając socjalizm utopijny, chcieli przeprowadzić reformy drogą pokojową, ale z nadzieją, że fabrykanci, czyli ci najbogatsi ludzie, będą na tyle dobrzy, że samodzielnie podzielą się z robotnikami majątkiem. Dlatego utopijny, ponieważ takie coś nigdy by nie miało miejsca. Ciężko dzisiaj usłyszeć, żeby właściciel jakiejś firmy chciał samodzielnie podzielić się ze swoimi pracownikami całym zyskiem. Pracownik ma określoną pensję, którą ma podpisaną w umowie o pracę współcześnie i on ją otrzymuje. Czasami jakieś premie się pojawiają, ale zyski na przykład takiego właściciela, które są o wiele większe niż taka jedna umowa, no zostają przy właścicielu. No stąd mamy taki ustrój kapitalizmu, który w tym momencie chciał być troszeczkę przez socjalistów utopijnych zmieniony. Takim przeciwieństwem utopijnego socjalizmu będzie socjalizm naukowy, czyli poniekąd komunizm. Wprowadzone reformy mają być robione rewolucją, czyli takim mocnym uderzeniem w podstawy państwa, które aktualnie obowiązuje. Ponieważ najważniejsze zasady były spisane przez dwóch panów, Karola Marksa i Fryderyka Engelsa w manifestie komunistycznym z roku 1848, w którym skrytykowano kapitalizm, powiedziano, że jest w ogóle niesprawiedliwy, właśnie dlatego, co powiedziałem przed chwilką, że jedni mają więcej, a inni mają mniej. Komunizm, ten socjalizm naukowy, oferował jakby sprawiedliwy podział dóbr i to, że społeczeństwo podzielone na klasy będzie mogło dzielić się wszystkim wspólnie, ponieważ nie będzie własności prywatnej. Idee może i niezłe, ale realizacja będzie już niestety bardzo, bardzo ciężka. Pojawia się również ruch robotniczy, który będzie poniekąd bazował na tych hasłach socjalistycznych, gdzie będzie walka z takimi właściwie podstawami pracy, gdzie nie chcą już pracować po 16 godzin na dobę, gdzie pracują dzieci po 8 godzin dziennie, gdzie dzisiaj dorosły człowiek te 8 godzin dziennie według kodeksu pracy może maksymalnie pracować. Każda dodatkowa godzina jest ekstra płatna, a kiedyś tego po prostu nie było. Była dniówka płacona bez względu na to, ile godzin siedziało się w pracy, dlatego też wykorzystywano pracowników na taką skalę. W ruchu robotniczym będą pojawiały się strajki.
Strajki, które będą z kolei powodowały powstanie związków zawodowych, a związki zawodowe będą reprezentowały prawa wszystkich robotników. Strajk jest w jednym miejscu, w jednej fabryce, a związek zawodowy obejmuje jakby kilka fabryk, jak nie kilkanaście, które gdzieś tam zatrudniają robotników i o prawa tych robotników z tych wszystkich fabryk będą takie związki zawodowe dbać. Na ziemiach włoskich Giuseppe Mazzini dał taką podstawę pod ruch narodowy. Takie idee zjednoczeniowe pojawiły się na ziemiach włoskich, pojawiły się również w Niemczech, no i w Polsce. Dlatego nazywa się ich ogólnie Młodą Europą, z podziałem na Młodą Polskę, na Młode Niemcy, na Młode Włochy. To wszystko będzie wiązało się jakby z chęcią zjednoczenia rozbitego państwa. Zarówno we Włoszech, w Niemczech, jak i na ziemiach polskich takie rozbicie występuje. U nas powiedzmy, że zaborcze, a w innych bardziej polityczne, gdzie mamy ileś tam organizmów politycznych. W Wielkiej Brytanii z kolei pojawia się czartyzm. To jest taki ruch polityczny, który swoją nazwę wziął od takiego dokumentu People's Chart, w której robotnicy będą domagali się praw wyborczych dla siebie, po to, żeby można było wybierać władzę, która też im będzie w stanie jakoś pomóc. Co prawda rządzący w Wielkiej Brytanii odrzucili ten dokument, te żądania robotnicze, natomiast sami czartyści nie zaprzestali, ponieważ w miejscach fabrycznych organizowali strajki, dalej swoje postulaty coraz głośniej właściwie przekazywali dalej. Ale żeby nie było, że oni są tutaj zupełnie niepotrzebni, ponieważ ich działanie jakby ugruntowało demokrację Wielkiej Brytanii, bo ci robotnicy te prawa w końcu otrzymają, ale otrzymają je nieco później. I na tym sobie lekcję zakończymy. Także ja za dzisiaj dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.